Witajcie w kolejnym odcinku poradników, bugów, trików i ciekawostek w grach serii Gothic. Dzisiaj pokażę wam kilka przydatnych i mniej przydatnych ciekawostek w grze Gothic dwa, Noc Kruka oraz Gothic jeden. Zapraszam do oglądania. Okej, tak więc pierwsza ciekawostka. Jak dobrze wiecie, będąc nowicjuszem, ale nie będąc obywatelem, nie można sobie wejść, wejść do górnego miasta. Można tam wejść dopiero, gdy zostanie się najemnikiem i ma się list od Lee, strażnikiem miejskim, obywatelem miasta bądź magiem ognia. Lecz jest pewien błąd w grze, który można wykorzystać i można się dostać do górnego miasta, będąc nowicjuszem. Tak więc musimy po prostu zaatakować tego tutaj strażnika.
Stój! Do górnego...
O, właśnie. Teraz musimy się odsunąć. I jak widać, ten strażnik bramy reaguje na to tak, jakbyśmy byli magiem i atakuje tego drugiego strażnika. Dzięki czemu mogliśmy wejść do miasta. Poczekajmy, aż skończą się bić. Albo nie. Po prostu mogę już wam powiedzieć, że problemów z wyjściem z miasta nie będzie. Po prostu sobie wyjdziemy i ten jeden z tych strażników powie nam, żebyśmy się zatrzymali. Ale to dopiero jak wyjdziemy. Przejdźmy do następnej ciekawostki. Druga ciekawostka może być dosyć znana. Teraz pokażę wam, jak pomnożyć stal. Jak widać, mamy pięć surowych stali i dwie gorące. Użyjmy teraz kowadła. Naciśnijmy teraz spację. Skończymy pracować i od razu wyjmiemy broń.
Odłóż broń!
Co się stało? Mamy trzy gorące stale i sześć surowych stali. Spróbujmy jeszcze raz.
Odłóż broń!
Działa. Mamy siedem surowych stali i cztery gorące stale. Gorącą i surową stal można także mnożyć sobie zabijając, przepraszam, ogłuszając kowali, obojętnie jakich. Ale najlepsze do tego wydaje się Carlos, ponie- Karl, ponieważ przy nim nie ma żadnych strażników, którzy mogliby nas zaatakować, więc nie ponosimy żadnych konsekwencji. Jak widać, mam surową stal i dwie gorące stale. Zaraz, gdy wstanie i podejdzie do kowadła bądź paleniska, o, przepraszam, ognia w kuźni, w jedynce to się nazywało palenisko, znowu pojawią się u niego stale. Sprawdźmy.
Jeszcze raz, a się doigrasz.
Tak, już to widzę.
No podobnie to działa, e, gdy Karl swoją rozgrzaną stal moczy w wiadrze z wodą, tyle że pojawiają się tu wtedy gorące ostrza. Ale z gorących ostrzy niestety nic zrobić nie możemy. Zapewne wielu z was wie, że Horacy może dodać nam bonus siły. Wielu z was też pewnie nie wie, co zrobić, żeby go do tego przekonać.
Możesz mnie wyszkolić tak, bym był równie silny jak ty?
Nawet gdybym mógł. Po co ci to?
No i w tym momencie musimy podać mu argument. Niestety tak od razu tego argumentu podać mu nie możemy, ponieważ nie mamy go tutaj proponowanego, proponowanego w oknie dialogowym.
Dobre pytanie. Przemyślę to sobie.
Ale żeby te, ten argument nam się pojawił, musimy porozmawiać z Jeremiaszem, który znajduje się w karczmie w nowym obozie.
Mam już dość tej...
Jest on tutaj. Waży on ryżówkę dla Silasa.
Od razu wiedziałem, że będą...
Zarabia na tym na życie.
Co robisz?
Przygotowuję ryżówkę, chłopcze. Proszę, weź sobie jedną butelkę. Tylko nie mów Silasowi.
Jak idzie destylacja?
Przy tych facetach ledwie nadążam z zamówieniami. <laughs> Ci to potrafią wypić. I nawet mi to na rękę. Przynajmniej psy ryżowego księcia zostawiają mnie w spokoju.
Co możesz mi powiedzieć o ryżowym księciu?
To zapchlony wieprz. Jego siepacze zmuszają słabszych do pracy na polach. Jedyna osoba, która mogłaby się mu przeciwstawić, to Horacy, ale on nie lubi przemocy. Słyszałem, jak kiedyś powiedział, że ma ochotę pogruchotać księciu kości, ale tak naprawdę nigdy by tego nie zrobił. To by było wbrew jego zasadom.
W tej historii musi być jednak ziarno.
I dzięki temu pojawia nam się argument w rozmowie z Horacym.
Przemyślałem sobie to wszystko jeszcze raz.
No i? Wymyśliłeś coś lepszego?
Tak, chciałbym przeciwstawić się ryżowemu księciu i jego zbirom.
Mmm, wielu już próbowało przed tobą.
Mogę pokonać ryżowego księcia i jego bandytów, jeśli mi pomożesz.
Dobrze. Przysiągłem, że nigdy nie zaatakuję innego człowieka, ale nie powiedziałem, że nie pokażę komuś, jak to zrobić.
Zamieniam się w słuch.
Jeśli chcesz mocno uderzyć, musisz najpierw popracować nad odpowiednią techniką. To pierwsza zasada dobrego kowala. Naucz się uderzać całą ręką, od ramienia po nadgarstek. Im lepiej sobie z tym poradzisz, tym silniejszy będzie twój cios. Sam się wkrótce przekonasz.
Dzięki za pomoc.
Wykorzystaj tę wiedzę wyłącznie w słusznej sprawie.
No i dzięki temu zyskaliśmy pięć punktów siły za darmo, nie tracąc przy tym punktów doświadczenia. Jeżeli chcecie być nieskończenie bogaci w grze Gothic jeden, jest na to pewien prosty sposób. Wystarczy wam do tego tylko kawałek surowego, surowego mięsa. Musimy otworzyć ekwipunek i znaleźć oczywiście ognisko z patelnią. Następnie musimy otworzyć ekwipunek i jednocześnie namierzyć patelnię. A teraz wystarczy tylko nacisnąć lewy przycisk myszy i strzałkę w górę. Dzięki temu jednocześnie bezi będzie jadł i smażył e, surowe mięso, wtedy grza, gra się zbuguje i mięso nam się pomnoży. Teraz mamy czterdzieści osiem sztuk surowego mięsa, a w tym momencie będzie tego już dwa razy więcej. dziewięćdziesiąt sześć.
Myślałem.
Użytkownik Dime zaproponował, aby w następnym odcinku pokazać, jak zdobyć krwawe ostrze. Tak więc pokażę to wam teraz. Musimy przyjść do tego miejsca, gdzie są drzwi, których nie można otworzyć w pierwszym rozdziale. I wyjąć broń jednoręczną. Następnie za pomocą klawisza A i strzałki w bok, w prawo, wejść w ścianę.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Co może nam się tak szybko niestety nie udać.
Niektórzy nigdy się nie nauczą. Lepiej się do tego nie mieszać.
Oj, udało się. Teraz musimy podskoczyć i wskoczyć tutaj do tego miejsca.
Jeśli myślisz, że...
W tym momencie możemy zebrać nasze krwawe ostrze.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
W sumie to jeżeli się postaramy, to możemy założyć je już na siódmym poziomie, ponieważ ma go sześćdziesiąt dwa punktów siły, a tyle punktów możemy mieć w sumie już nawet na, nawet na szóstym poziomie, jak się postaramy.
Ot co?
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Teraz trzeba stąd wyjść
Gadajmy lepiej o czymś innym.
podobnym sposobem jak przed chwilą. Czyli trzeba wejść w ścianę i na przykład wyskoczyć tędy.
Jak mnie.
A dalej już na spokoju można sobie wyjść. No to jeszcze taka mała ciekawostka. Jeżeli nie możecie sobie poradzić e, z przeciwnikami typu orkowie, najlepiej jest się e, z, lub, nie, lub po prostu chcecie sobie podekspić, ale potwory są dla was za silne, najlepiej jest się zmienić w smoczego zębacza, e, który jest bardzo silnym stworem. Można ten zwój w przemiany smoczego zębacza kupić, e, jeżeli jesteśmy na przykład w rozdziale trzecim od Ignaza i wtedy można sobie na lajcie zabijać e, tych wszystkich orków i tak dalej. Nie stanowią dla nas żadnego zagrożenia. Wyobraźcie sobie, ile można naekspić dzięki temu.
Patrzcie. A gdy nie, gdy nie będziecie tak szaleć jak ja, że po prostu wbijacie w jednego, tylko bardziej tak pobiegacie, o tak jak przed chwilą jak ja, to nie mają z wami szans. Dziękuję za oglądanie, zapraszam do następnych poradników. Jeżeli macie jakieś pomysły na inne, to piszcie w komentarzach. Zapraszam do komentowania, dawania łapek w górę, oglądania innych poradników i subskrybowania. Do usłyszenia. Cześć.